To tro ta ta tu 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 tu. Nasza historia zaczyna się w odległej krainie zwanej Esportowcy, kurwa, Land. Gdzie to mieszkał pewien młodzieniec. Był nim Dupa. Miał on dom nieopodal królestwa. W królestwie panował chaos ze względu na zło, które toczyło się od zamku, który był w sumie daleko od tego właśnie zamku. No i tam był taki zły pan i on porwał tam księżniczkę z tego zamku. I Dupa chce ją uratować i dobra, lecimy. Dupa oczywiście wiedział, że kluczem do uratowania księżniczki jest wzięcie jakiejś broni, a że słyszał legendy o mieczu, to postanowił przyjść. Na miejscu czekał na niego starzec. Niebezpiecznie jest podróżować samemu. Ale ten nie przejął się tym, nie ulękł. Przeczytał tabliczkę, ale kto normalny czyta tabliczki w tych czasach? I wziął miecz. Z mieczem Dupa czuł się pewny siebie. Dupa był tak podekscytowany tym, że otrzymał miecz. Nie mógł doczekać się pojawienia jakiegoś mrocznego sługusa i dźgnął starca po drugiej stronie jaskini. I w dodatku ukradł jego portfel. Ale z niego bandyta. Musisz tak wiercić! Dupa spędził wiele lat w więzieniu za to morderstwo. Gdy został wypuszczony na wolność, zastanowił się, czy nie zmienić w opcjach swojego imienia, by odciąć się od grzechów przeszłości. Dobrze, przygoda Dupy dopiero się rozpoczyna. Dupa, błagam cię, pospiesz się i uratuj moją córeczkę. Zabierz przedmiot ze skrzyni, który pomoże ci w twoim zadaniu. Oczywiście. Już biorę. Zdobyłeś tarczę. Zajebiście. Mogę się chować za tarczą. Przepraszam, Dupa, ale podnieśliśmy most, aby przeszkodzić mrocznej armii w ataku na królestwo. Nie mogę ci pozwolić przejść, jeśli nie masz broni. No cóż, no zdarza się. No dobrze, tym razem Dupa wiedział, jak niebezpiecznie jest używać broni na ludziach. Dlatego po prostu poszedł uratować księżniczkę. Ale coś w dupę wstąpiło i postanowił obalić króla, zabijając go. Niech żyje król Dupa! Po tym jak poprzedni król zakończył swoją kadencję, Dupa wprowadził królestwo w okres dobrobytu.
Dość krótki, gdyż jego pomysł na zdobycie władzy szybko znalazł naśladowców. Król Dupa, przydomek krótko panujący, szybko wrócił do zdrowia po próbie zabójstwa. Aby nie stracić życia, zrzekł się tronu i przysiągł on lojalność nowemu władcy. Tym razem Dupa, po wzięciu miecza, postanowił nie iść tam, ponieważ odkrył, że tak naprawdę ściany nie ma i można przejść. Zafascynowany nowym odkryciem, postanowił odkrywać dalej i zobaczyć, co go tam czeka. Przemierzył górę, przemierzył rzekę, aż w końcu napotkał sklep. W środku czekał na niego gościu. Absolutnie nie mam już żadnego towaru. Sorki, masz okropnego pecha. Dupa niestety bardzo się zdenerwował i postanowił zaatakować. Ciężkie jest życie handlarza. Niskie płace, nadgodziny, nieprzyjemni klienci. I ten okazjonalny seryjny zabójca, który wpada do twojego sklepu, dźga cię po żebrach i kradnie twój towar. Dupa nie dorobił się jednak fortuny na paserstwie i pewnego dnia obudził się zdecydowany na zmianę zajęcia. Dupa wskoczył do komina, czując ducha świąt i rozdając wszystkim kopię gry Reventure. Wszyscy wprost pokochali tę grę i wystawili te jej oceny jedenaście na dziesięć na internetach. Przeczytawszy te wszystkie pozytywne recenzje o swojej grze, Dupa poczuł się na tyle zmotywowany, że mógł wyruszyć w poszukiwaniu nowej przygody. Pamiętajcie dzieci, bądźcie grzeczni, bo w innym przypadku Dupa nie przyniesie wam prezentu. Zaraz po adoptowaniu kota Filemona, Dupa zaadoptował jeszcze kilka kociaków, tak bardzo kochał te słodkie futrzaki. Niestety koty gubiły bardzo dużo futra i w końcu Dupa udławił się ich kłakami podczas snu.